Cześć widzowie! Sparuj ducha w stopę, zaczyna się, zaczyna się. Witam was na ostatnim w sumie live'ie z Master Questa. I dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy robić właśnie mauzolea, które zostały tutaj ulepszone na Master Questie. Wszystkie są zmienione, czy tylko mauzoleum jeden i trzy? Nie mam pojęcia. Nie sprawdzałem tego, nie patrzyłem, wiem, że są mauzolea y, zmienione. E, no i zobaczcie, przygotowałem sobie tu save'a, e, przeszedłem tak idealnie, żeby móc właśnie wszystkie mauzolea robić. No i powiem wam, że to też był taki dla mnie test. E, oczywiście przechodziłem na normalu, jakby ktoś jeszcze pytał, nie chciałem tego na Master Questie przechodzić. To był też dla mnie taki test, m, który polegał na tym, że chcę właściwie zobaczyć, jak dobrze mi pójdzie speedrunowanie w Cupheada, ponieważ wydaje mi się, że jeszcze w tym miesiącu podejmę się speedruna właśnie w Cupheadzie i yy, zobaczymy, jaki uda mi się czas wykręcić. Nie będę też aż taki spocony, żeby trzydzieści prób robić, nie? Tylko raczej jedna, dwie, może trzy próby max. Yy, co tam najlepiej wyjdzie, to wam wrzucę i zobaczycie, jaki mi czas wyszedł. I dobra, muszę wszystko dookoła przechodzić, <laughs> mauzolea. Czy pójdziemy teraz na pierwsze mauzoleum? Odpowiedź brzmi tak, nie wiem, jak trudne jest. Starałem się też o to, żeby mieć autoparowanie, ponieważ tutaj na mauzoleum jest niezastąpione. I ktoś już pyta o Run and Guny. Wiedziałem, że to pytanie będzie lecieć. Run and Guny na Master Questie w ogóle się nie, nie różnią, nie zmieniły się, także nie ma to żadnego sensu. Więc zróbmy może w ten sposób, że przejdziemy teraz pierwsze, drugie, trzecie mauzoleum i ewentualnie, jeśli za szybko to pójdzie, to jeszcze porobimy jakieś głupotki w stylu na przykład tych cheatów, co mówiliście, co chciałem, to mam. No i mamy mauzoleum pierwsze i zobaczymy też Chalice, która będzie w D L C przecież, to też tak sobie przy okazji ją troszkę odświeżymy, zobaczymy, jak tu wygląda i porównamy. Dobra, lecimy. O nie! U! Faktycznie szybciej lecą te duchy. Też dawno tego nie robiłem, to może nie mam takiego porównania na świeżo, ale wydaje mi się, że troszkę szybciej lecą, nie? Też to widzicie? Tu, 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 ru, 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 tu, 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 ru. Nie! O Jezus! No i niestety, <laughs> ma trzy fazy, zobaczcie, jest podzielony na fazy w dodatku ten etap. <laughs> I słysz, słychać ten jakiś odgłos na początku, nie wiem, czy on był wcześniej, chyba nie. Tum, tum. Dobra, postaramy się, zrobimy wszystko. E, bardzo mi przypomina ten taki fangame, który kiedyś przechodziłem z Cupheada, czyli właśnie Run Away from a God, czy jakoś tak był, Run Away, no, no, no wiecie, o co chodzi. To tam musiałem bardzo szybko właśnie podchodzić do tych duchów. Nie, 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 nie! Dobra. Eee! Ech, tutaj też jakiś odgłos było słychać. No to widzicie. <laughs> Będzie źle. Tum, tum. Czy tęsknię za diabłem? Diabeł oficjalnie uznaje, że jest drugi najtrudniejszy na Master Questie przez długość i tę ostatnią fazę. Straszny był. Potrzebowałem z dziesięciu godzin, żeby go przejść łącznie z live'em, nie? Faktycznie ta druga faza jest problematyczna. Musimy szybko właśnie daszować i do następnego ducha. Patrzcie, pyk, pyk.
You failed było takie, nie? Słyszeliście to? <laughs> No to tak troszkę to mauzoleum. To jest dopiero pierwsze, nie? A ono ma jeszcze trzecią fazę jakąś. Ciekawe, co w tej trzeciej fazie będzie. Będę musiał się nauczyć szybko daszować. I tak wam powiem jeszcze, że jak przechodziłem sobie właśnie ten save, tak szybko, żeby, żeby było właśnie mauzolea, tutaj tylko odhaczone. E, właśnie nie odhaczone. Ło, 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 ło. E, to przechodziłem tych bossów i oni są tacy banalni na poziomie regular, że masakra. Po tym Master Questie się czułem, że mogę to jedną ręką zrobić nawet. W minutę. Banalnie szło. Trzy mauzolea są. Może w D L C dojdzie czwarte mauzoleum, chociaż wątpię, bo tam Chalice będzie postacią, no to kto będzie nam dawał moc jakąś? Wierzysz? Dobra, udało się. I teraz znowu tak będzie, pyk, pyk! Super, super, super. Nie! Jak egzaminy. Ym, wszystkie egzaminy udało mi się zdać, właściwie prawie wszystkie, jeszcze jeden mi został ustny, pisemny. Ym, no a tak to oblałem kolokwium jedno, niestety. Będę się kłócił, można powiedzieć, we wtorek, zobaczę, co tam mi nie zaliczyła, bo ślicznie napisałem to kolokwium. Było akurat to, czego się spodziewałem, mimo mega dużego materiału do przerobienia, a i tak nie udało się zdobyć połowy. O! Dobra, ta, też tak można robić, nie? Zobaczcie! Ale trik! Nie! Ale to jest dobry sposób. Już wyczailiśmy do połowy. Co sądzicie w ogóle o tych mauzoleach? Podoba wam się ten pomysł, że tutaj zostało to zbuffowane? Że to jest trudniejsze? Jak będą szybkie te małe niebieskie, nie mam pojęcia, już się boję. Ale dzisiaj postaram się wytryhardować te wszystkie mauzolea, no ale zobaczymy, jak to pójdzie. Jak autor przesadzi, autor moda. Pyk, pyk, dobra. Pyk, pyk. I znowu. Pyk, pyk. Super. Pyk, pyk. Ale to jest dobra taktyka, tylko trzeba to dobrze zrobić. No właśnie, jak źle skoczymy, no to tak troszkę, eh. Chciałbym, żeby Run and Guny zostały zbuffowane. Szczerze powiedziawszy, ja przechodziłem Run and Guny przed tym live'em i uważam, że no buffowanie ich jest bardzo ryzykowne. <laughs> One już standardowo są na, na takim wysokim poziomie, że no... Nie wiem, czy jest to potrzebne. Może nie każdy, może niektóre tylko by potrzebowały buffa ewentualnego, ale no, na przykład ten taki zabawkowy, to moim zdaniem nie chciałem zbuffowanego nawet widzieć. Dobra. Udało się. Ty, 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 ty. Dobra, mam, mam, mam. Będzie trzecia faza. I co teraz? Nie!
Ale już byłem przy trzeciej fazie prawie. To ciekawe, co w trzeciej będzie, nie? Jak ktoś mnie cały czas pyta o analizę D L C albo właśnie Cuphead Show. Obu rzeczy nie chcę analizować. Wiecie, co stwierdziłem sobie po ostatnim Cuphead Show, że po trailerach już wszystko wiedziałem do pierwszego sezonu i wolę jednak, wiecie, zrobić w ten sposób, że... Mm, oj, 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 oj. Że nie będę nic analizował i wszystkiego się dowiem, zrobię wam fajną recenzję, a jeśli chodzi o D L C, to będziemy się bawić yy, na odcinkach. Nie, no na live'ach raczej nie. Znaczy na live'ach może później, ale na odcinki pójdę, D L C będę robił jak coś. Mogę też starać się tą starą taktyką, z daszowaniem, może nawet czasami pójdzie lepiej. Dobra. Teraz pyk, pyk. Idealnie. Idealnie. Tutaj jest problem. Okej. Dał radę. I to trzecia faza teraz? No nie no. Trzecia faza pewnie też będzie widoczna. Może cztery duchy naraz będą. O nie! W sensie, żeby jeszcze od góry szły. No to jest dobra taktyka, żeby stać tak po jednej stronie. O, zobaczcie, widzicie? A, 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 a! Co jest? Przeleciał po prostu. Jakiś szybki. Dobra. Nie, nie, dziaduszku! Jaki szybcior! Dziaduszku, nie, nie! <laughs> Ja się boję, że mi podleci teraz, jak tak daleko zaszedłem. Nie! Dobra, nie wszedł w to. Jest, udało się! <laughs> Ale faktycznie wymijało, wy, wy, wyminęły strasznie, nie? No i zobaczymy Chalice. Ktoś narzekał, widziałem jak e, zaczynał się live, że... E, Starszyk, <laughs> tak, Starszyk. Że właśnie, o, propos Starszka, że ta Chalice tu wygląda o wiele starzej niż później, jako postać grywalna. Też tak myślicie? Może te usta takie jakieś, nie wiem. Tak troszkę wygląda. No dobra, daj mi Chalice. Co masz dać? Ulcika. Ciekawe, czy nieśmiertelka działa na ten, e, ten wazon taki, mauzoleum. Czy na przykład jeśli ja bym włączył nieśmiertelność, to czy nieśmiertelność by przeszła na coś? Nie wiem. <laughs> Miałoby to w ogóle sens. Ale oczywiście ja nie dostałem teraz nieśmiertelności, tylko dostałem pierwszy e, super atak, czyli właśnie e, ten taki, wiecie, że bijemy z głowy mlekiem. E, drugie mauzoleum. Drugie mauzoleum jest tam. Mangi, a lepiej idą walki z bossami samolotem czy normalne? E, wydaje mi się, że normalne są trudniejsze niż samolotowe. Mm, ponieważ samo, przy samolocie nie ma takiego dużego wyboru pocisków i tak dalej, czarmów. I jakby jest to bardziej zbalansowane, lepiej to z można zbalansować. A tak to trzeba jeszcze szukać dobrego setupu. Yy, dobra, w takim razie, co ja chciałem tutaj? Lecimy po prostu. Mauzoleum drugie i zobaczymy, co tu się różni. Nie możemy oczywiście do wazy dojść. Do dziaduszki są na dzień dobry. Dobra. Na razie tak spokojnie dosyć. Dziaduszek. Dziaduszek. <laughs> Niebieski dziaduszek. On, on chce dobrze. Ale się tam coś trzęsie w środku. Ta Chalice się trzęsie. Telepie się.
O nie, dziaduszek się kręci jakiś. Znaczy nie, to jest kuzynka. Znaczy nie kuzynka, to jest ko- no. No wstążkę ma, no. <laughs> Co to takie łatwe? No to jest podejrzanie łatwe. Dobra. Może faktycznie drugi się nie różni, wiecie? Możliwe, że drugi się nie różni. Ktoś na, tak nawet... O! Nie różni się za bardzo, jeśli chodzi o wyskakiwanie morza, ale na przykład te duchy, które miały być przyspieszone, to były przyspieszone. Jest taka możliwość. Zobaczymy jeszcze kawałek. Pyk, pyk. No, okej, czyli drugie mauzoleum było banalne. <laughs> Czyli drugie mauzoleum prawdopodobnie się... Yy, czemu ty mnie parujesz, a nie strzelasz? <laughs> Co ty gadasz, kolego? No, mamy kolejną umiejkę. Łatwo, no. Wydaje mi się, że tu zmian nie było poza tym, że standardowo te duchy zostały zboostowane, nie? Czyli ten dziaduszek prawdopodobnie był mega szybki, ale tu, tu było easy. Mauzoleum pierwsze by było, byłoby dużo trudniejsze, jeśli dziadek by trafiał w dzbany, no! Bez kitu, to jest akurat prawda. Szkoda, że nie można parokrotnie przechodzić mauzoleów. Z jednej strony to fajnie, ale z drugiej ja musiałem osobny save robić, nie? I przechodzić. Trzy jest najtrudniejsze, no to zobaczymy. Najwyżej spędzimy przy tym naprawdę dużo czasu. Jeśli chodzi o tę wyspę, to przechodziłem tutaj statek, bo mi tak było fajnie i tego run and guna, bo jest mega prosty. Jakoś nie wiem, tutaj nie pomyślałem, żeby zacząć od pszczoły, czy... No nie no, jak zacząłbym od pszczoły, to i tak by mi nie dał, bo run and guna bym musiał przechodzić. No nieważne. W każdym razie, były duże, ale ty jesteś zbyt dobry po Master Quest. <laughs> Możliwe. Chociaż no, tak nieskromnie mówiąc. Nie wiem, ten charm raczej nic nie da. To co, lecimy w takim razie mauzoleum trzecie. Oj, no to lecimy mauzoleum trzecie, zobaczymy, jak trudne jest. Oj, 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 już się na początku zbierają duszki. Duszki, dziaduszki! Nie, nie, duszki, dziaduszki! Pyk, pyk. Ciekawe, czy tu też są fazy tych mauzoleów. Według mnie jesteś słodak. Co? <laughs> Słodak? No. Na razie żadnej fazy nie widzę. Tum, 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 tum. Hmm. No kręcą się, kręcą się. O! Ona tak skręciła tutaj szybko do wazy. O, i gruby jest. Nie, dziaduszek! Chociaż dziaduszek nie zranił go. Może dziaduszek troluje. Powinien go ten wziąć. Nie, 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 nie! Dziaduszku! I to była trzecia faza już. Ej, to jest banał. Znaczy banał, może nie aż taki banał, ale pierwsze było najtrudniejsze. To troszkę zawodzi. Nie! Okej, udało się. Tak by się było w jakimś świecie z N P C-tami, nie? Jakoś nie docenia się za bardzo niektórych rzeczy, komentarzy czy coś, bo ma się wrażenie, że to się... Znaczy ma... pada się w taką rutynę, że to zdarza się ciągle. Jakiś tam... O, dziaduszek nic nie zrobił, okej. <laughs> Jeśli wiecie, o co mi chodzi.
Jak się otrzymuje jakieś jeszcze, oj, pozytywne rzeczy, reakcje, to troszkę się wypada z tego, z tej rutyny. Jak się słyszy miłe słowa. O nie, nie, nie! Dobra, skupmy się. Co to znaczy gorszek? No gorszyk! Najgłupsze muzeum w grze. Mauzoleum to nie jest muzeum. <laughs> Mauzoleum to jest bardziej taka świątynia, taka... Coś mi się z martwymi ko- kojarzy bardziej. No ale w sumie to są duchy, to pewnie <laughs> dlatego. To nie jest tak, że Lenin jest mauzoleum? Ten, dobrze zachowany. Mauzoleum. Tum, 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 tum. Które to mauzoleum? To jest trzecie. <laughs> Szybko poszło. Tum, tum, turururum, tum, tu, turu. O nie, nie. Musimy też uważać, jak szybko te duchy. E, znaczy, kiedy niszczymy te duchy wielkie, bo może się zdarzyć tak, że właśnie nie zdążymy tych małych wybić. Pyk, pyk. Uwaga, ostrożnie, pyk, pyk i pyk! Tyle? <laughs> Serio, ja osobny live z tego zrobiłem, myślałem, że będzie to mega trudne. Póki co mauzoleum, mauzoleum pierwsze było najgorsze, reszta w dziesięć minut. Dobra, to kończymy live, mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Dobra. Oj. No to co, mamy chalice, kolejną umiejkę. <laughs> Oj.